<laughs> Hej, hej, kochani! To ja, Pirat Rumłyk. <laughs> Serdecznie Was zapraszam na kolejną bajkosmykajkę, która już za momencik, już za 2 dni na stronie Smyk Story i na moim kanale. Patrzcie, odpaliłem ląd do naszej armaty. <laughs> Najwyższy czas. Kiedy usłyszycie wystrzał, to znaczy, że stanie się on zapowiedzią naszej kolejnej zaczarowanej przygody. <laughs> Będzie się działo, będzie wybuchowo i zaczarowanie. Będzie się działo tak dużo, że nie wiem, czy się połapiecie w tych wszystkich perypetiach. <laughs> Kiedy zgaśnie, usłyszycie wystrzał. Czekajcie na kolejną bajkę już za 2 dni, kochani. O, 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 dogasa, dogasa, a teraz czas na strzał. Gotowi? Ło! Do dzieła!